Dobra, nasz EWR wykrył dwa cele, które zbliżają się w naszym kierunku. Jest to bombowiec Su-22 oraz eskorta w postaci jednego Su-27. Naszym zadaniem jest wystartowanie z bazy oraz zniszczenie jednego i drugiego przeciwnika. Dawno na kanale nie było MiGa-29, a jest to dość specyficzna i sentymentalna dla mnie maszyna. Ponieważ jest to pierwszy jet, którego nauczyłem się po Su-25T. Więc nie przedłużając, ustawmy się na pas i wystartujmy.
1, 0, 0. Взлет запрещаю. 1, 0, 0. Ставок. Взлет по готовности. Отход по схеме на 300, подавление 7, 4, 1, запятая 1, 5.
Rotate. Up. I flaps up. Dobra, plan jest taki, aby wznieść się jak najwyżej, aby mieć jak najlepsze parametry wystrzału naszych rakiet. Jesteśmy dzisiaj uzbrojeni w dwie rakiety Fox 1 R27ER, dwie rakiety Fox 3, czyli R77 oraz standardowo R73 na krótki dystans Fox 2. Mam tutaj piękny wschód słońca nad Ukrainą. Bo lore dzisiejszego odcinka to to, że jesteśmy w ukraińskim samolocie, jak widzicie tutaj po oznaczeniach na skrzydle. I musimy tutaj odeprzeć atak agresorów. Zapytam się EWR o kurs, a właściwie o tym, jak są grupy ustawione.
Первый, сотый, дать обстановку. Сотый, первый, два группы. Первая группа 2, 6, 7. Удаление 160 на 7000. Сближайтесь. Еще группа 2, 6, 6. Удаление 160 на 7000. Сближайтесь.
Dobra, mają taką samą wysokość i najprawdopodobniej lecą w formacji. Radar w Sokole już mnie widzi, bo widzimy na RWR-ze, że już nas tutaj oznacza oraz siła sygnału rośnie, więc zbliżamy się. Także co, no wznosimy się i zobaczymy, jak to dalej będzie. Ok, mamy już coś na radarze. Cztery kreski, więc duży kontakt. Czyli to jest po prostu Tu-22 bombowiec, najprawdopodobniej. On nas teraz nie interesuje. Musimy najpierw zająć się eskortą, no bo sam bombowiec nic nam nie zrobi tak naprawdę. Więc dalej się wznosimy. Myślę, że wzniesiemy się na około 12 tysięcy, 13 tysięcy metrów. Po czym wyrównamy lot i zaczniemy nabierać prędkości, żeby nasza rakieta miała jak największą prędkość. No a potem to zobaczymy.
Первый, сотый, дать обстановку. Сотый, первый, два группы. Первая группа 2, 7, 5. Удаление 80 на 7000. Сближайтесь. Еще группа 2, 6, 7.
2, 6, 7, 50.
Удаление 90 на 9000.
Mam go na radarze już.
Сотый, первый. Обнаружена цель. 2, 6, 7. Удаление 80 на 10 тысяч.
Dobra, postaram się teraz jak największą prędkość nadać.
Сближайтесь.
Odpalamy jammer, żeby zlokował i wystrzelił w jak najpóźniejszym momencie, żeby mógł jak najbardziej się zbliżyć i wystrzelić Fox trójkę, żeby miał jak największe prawdopodobieństwo po prostu trafienia. Mamy już pusk rozruszony, ale jeszcze sobie chwilkę poczekamy. On też się, widzę, wznosi. Też powolutku się zacznę wznosić. Ok, 50 km. Około 40 wystrzelimy. Fox 3. I od razu lecimy defensywnie. No właśnie, to jest to, o czym mówię. Lecimy w dół do jak najbardziej gęstego powietrza. Mam nadzieję, że uda nam się, że tak powiem, prześcignąć missile. Tylko mogę trochę zacząć skręcać, żeby go tutaj jak najbardziej, że tak powiem, zmęczyć. Bo tak naprawdę silnik rakiety pali się przez pierwszych paręnaście sekund, a później to już jest tylko i wyłącznie energia kinetyczna. Widzę chyba missile. Raczej nie powinien nas trafić, chociaż widzę, że leci dość bliziutko. Okej, on jest od nas trochę wyżej, tu ustawimy trochę wyżej radar. Tu jest missile. Missile nas. Dobra, nie ma czasu. Trzeba defować. Czafujemy, czafujemy. Dobra, to za górkę się schowamy szybko. Gdzie oni są? Okej, tam są. Widzę chyba missile. Jestem bardzo już blisko niego. Dawaj, dawaj. Okej, rakieta wybuchła. Fox 3. Lecę od razu w przeciwnym kierunku.
Сотый. Первый. Цель рядом.
Splash! Mamy to.
Mamy to, jest splash, więc teraz trzeba zająć się jedynie naszym bombowcem. Gdzie on teraz jest? Zapytajmy się Awaksa.
Первый, сотый. Дайте курс на ближайшую цель.
Czy Awaksa? A, widzę go nawet już.
Сотый, первый.
Осталось 1500 килограмм.
Обнаружена цель. 3, 0, 6.
Осталось 1500 килограмм.
Удаление 11. На 7000.
11 km, 7000.
Расходитесь.
No to wywalimy Fox 2. No Escape Zone. Fox 2. Poleci na flary? Poleciał na flary.
Сотый, первый.
Fox 2.
Цель рядом.
Splash. No i dobra, misja zakończona sukcesem. Mamy jeszcze trochę zapas paliwa na szczęście. No i wracamy do naszej bazy. Nie ma co mówić, lądowanie migiem jest troszkę wymagające, więc jeżeli się odbije od pasa, to musicie mi wybaczyć, bo zwyczajnie latałem tym dość długo. Mniej więcej 5 metrów na sekundę opadanie. Okej. Flara. No, troszkę się odbiliśmy. <laughs> Ale myślę, że mi to wybaczycie. <laughs> Hamujemy. Spadochron nie jest potrzebny, powinniśmy bez problemu wyhamować. Więc co, misja zakończona sukcesem. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. A jeżeli chcecie zostać na dłużej, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, cześć i czołem i do usłyszenia.